YouTube, oto kolejny odcinek z Minecrafta, tym razem z killerem, nie z panem Hondaxem, pana Hondaxa nie ma. Dodajemy itemki nasze survivalowe. Tak, jeszcze tu coś zrobię i no. Żeby nie było, że pan Hondax potem, że itemy stracił. Gotowy. Nie zaglądaj mu do skrzynki. <laughs> Ej, hej, kupce klej. Dobra, co możemy robić w tym zacnym odcineczku? Po pierwsze, fajnie jakby się deszcz wyłączył. A, musimy pisać tą zajebistą komendę, że damy 2 tym razem na normal. Dni w Minecrafcie są coraz trudniejsze. Dżungla!
Wybacz ostatnio to będę miał dom.
Tu są małpy.
Też masz Mo Creatures?
Nie.
To skąd wiesz?
No bo wiem. Skądś.
Ej, no WTF, co z shaderami?
Nieco. O, zdobyłem itemsy. Wej, wej, kup se kleja. Wspinam się po drzewach, jestem Tarzan.
W wersji alfa.
<clears throat> Nie ma tu nic. O, tam coś widzę. Coś, co mnie uszczęśliwi. Tak, jaskinia. A jaskinie są szczęśliwe. Grzybki! What is this? Co to za miejsce? Wow! Dude. <gasps> Fucking bitch, jak się wystraszyłem. Gdzie tu woda w ogóle jest? Ale mam lagi. Na własnym serwerku mam lagi, bo renderuje mi się film i wszystko.
No, mamy żelazo, mamy kamienia, mamy wszystkiego. Wrość. O, to sobie wezmę pochodnie. Go everybody, go everybody, go, go, go. Move, move, move. Oh my god. Ach, jaskinia. Dziwne, nie ma potworów, ale się boję tam schodzić. Jest tu ktoś? Halo? Czy jest tu ktoś w tej jaskini? Cztery świertanki, ja pierdzielę. Już nie Minecraft przeraża. Hopsia, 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 la. Idziemy na drewno. Jaka fajna woda. Tam już nie wchodzę, nic mi się. Straszne dźwięki. Idę dalej. Wow. To miejsce jest dziwne, bo jest wielkie. A wielkie miejsca lubią zaskoczyć. Dlaczego nigdzie nie ma potworów? Czuję się samotny. Boję się tego miejsca. Oj, fuck. Ale się przyda. Kobry. Żeby wchodzić z tego brzydkiego miejsca. Ostatnie surowce.
Jestem nisko? Dość nisko. Czuję, że jestem blisko powierzchni. O, jestem bardzo blisko. No. Aż za blisko. Gdzie jest mój domek? Czekajcie, jeśli tu jest to, to trzeba iść tędy. Znaleźć domek. Gdzie on jest? No powiedzcie mi, że ja się zgubiłem.
Ale za tobą. Widzisz mnie?
Chyba gdzieś pierdzielam. O, chata. O, spadłem. No tak, poinformuję Hotwanksa, że nagrywamy film. Niespodziewany obrót akcji, czyż nie? On najwyższy do nas. Weźmy se... O, drzewkami se przepalę. One nie są potrzebne. Proszę, jak to fajnie pójdzie. Się jarać. Dość szybko się zmarnuje. A jeszcze węgla to na opał. Proszę. A jeszcze ten na pójdzie tak się. Aj, co ja robię? Tropikalne drewno. Dobra. To jest koło pan Króle ma tam hopę, trzeba by zrobić z niego taką duszkę fajną. Więc już się zabieramy za robotę. A na Holeksa zaś gdzieś wywiało. Dobra, trzeba nazbierać drewna.
Nie widziałem nigdzie drewna. Czy to jest normalne drewno, czy jakie? A, zobaczymy. Tropikalne. Czyli nie to, co szukamy.
W drugą stronę.
Czekaj, zaraz tu znajdę gdzieś. O, tu jest. Chyba. Naganiam, jak to wygląda.
Dębowego szukasz?
No.
To trochę poszukasz. O, shadery mi się naprawiły.
Cud techniki.
Przynajmniej cienie. A woda? A woda nie.
Nie. Oh, you fucking bitch! Ja mi kuźwa wyskoczył ogórek.
A... Wiesz, skoro ty tak blisko to ich detonujesz, to ja sobie zrobię daszek. Tak na wszelki.
Co za skurwiel mi wyskoczył. Dobrze, że miałem zbroję.
Strzały ci od tyłu wziąć.
A fajny efekt będzie, co nie?
Tak, jeszcze tam może slowa daj albo coś.
Nie no, zrobi się fajny efekcik. Zaraz do was bije, ale powiedział. No nic, kochani, mamy tylko te zwykłe drewno. O, jest, znalazłem dębowy, to cud. Jeden pniaczek dębowego znalazłem. No, hardcore. Tu coś jest. A nie wiem, czy to jest to, co szukam. Nie. To nie jest to, się dowiedziałem. Skoro tak, to się zrobi kamienną duszkę już. Najwyżej. To się da na przetopienie, albo to się przemieni na te drewno. O, proszę. Albo nie, jeszcze nie zrobię tak. Tu dam te itemsy na razie. To się zasadzi, to się wsadzi tu. Dobra, idę posadzić. Skoro mamy czas. Tu jedno drzewko. Tu jedno drzewko. Nie tam. Oj, oj, oj. Gdzieś to walnąłem. Jeszcze się o, jeszcze. Bardzo długo. <laughs> Mamy zwykłe grzyby. Czyż nie? Zero mamy tego. Naszych zajebistych tych.
Nie. Tych nasionek specjalnych. Zróbmy sobie płotki zblokowane i zrobimy drogę do pana killera, który sobie właśnie pływa w wodzie i się chce utopić. Da się przejść? Da się. Szkoda. Jaką to by zrobić tutaj wejście? Potrzebne mi schodki kamienne.
Lol, dąb.
Dobra, mamy schodki kamienne. O, tak będzie fajnie bardzo. O, ja pierdzielę, nienawidzę tego. Teraz tu se przejdę. O, widzicie, gotowe. <laughs> Bardzo prosto. Teraz wystarczy dróżkę zrobić.
O, lol, widzę dęb. Czas szukać żelaza. Ej, wiesz co?
Co?
Wykopałem dirta, wszedłem tam i myślałem, że to jest cave.
No. O, tu mam z cobblestone'a załatwić. Tyle chyba starczy. Czy powiedzcie, czy mi starczy, że to zrobić? Tak, chyba starczy. Tak jest. Chyba. Jakimś cudem starczyło. Ale to trzeba ulepszyć.
O lol, na shaderach 60 FPS.
Weź mi znajdź 3 pniaki dębowe.
Dębowe?
No. No ja se pokopię.
To mam to ten, topnij się. Tam jest mutanta.
To ząb trochę. Przyda się.
Co?
Ząb trochę. Nowego. O, czekaj, tu jakieś widzę. Proszę, to jest to. Duplikalne. Niestety, niestety, kochani.
Obok twojego domu, na lewo. Przez rzeczkę przelatujesz. I już masz. Obok takiej mini wysepki z drzewem. Masz Optifine'a?
Nie.
Kurde, ja mam.
<laughs> Ja nie używam takich gówien.
Ja się patrzę na twój domek.
Gdzie ty do chuja jesteś?
Widzisz tą wysepkę z dużym drzewem? Tą malutką?
A tam gdzieś jesteś pewnie.
No, na lewo od twojego domu.
Na lewo.
Pływam se. Za tobą! Podejdź do drzwi.
Bo mi zniknąłeś, jak odeszłeś. Widzisz? Trochę w lewo, trochę w prawo. W stronę dużego okna.
Którego dużego?
No prawie. Widzisz?
O, tam jesteś z przodu.
No.
Tam cię idę.
I to obok mnie jest dom. Już wyciąłem ci 5 kawałeczków.
Dobra, to ja sobie zrobię tutaj to, co miałem zrobić.
Ja do cave'a leciałem. Potrzebuję żelaza.
No, a tu już się mogę kogoś zostawić. Mogę dokończyć budowę. O. Proszę, idealnie.
Aha.
Dokończone. No jeszcze tam walnąć. 4 śmietaneczki tańczą na babeczki. Dokończyłem. Nie chciało mi się marnować cennego przedmiotu. Jakimś drzeje kobel. Czekajcie, kochani, ktoś mi pisze na Skype'ie, będzie widać mojego Skype'a. A i teraz będzie wszystko zasłonięte, co ja napiszę. O, tutaj są użyte słowa, które nie są dla dzieci. Albo co? <laughs> Czyż nie fajnie. O, zobaczcie, dużo żelaza. Dostaliśmy pniaczki dębowe. Możemy zrobić te deseczki, o.
Rzuciłem ci właśnie.
O, teraz jest wszystko good. Ona pochłonie dawać tutaj. Tu. Że nie było tak ciemno. Oj, się dwie stworzyły. Proszę, teraz jest wszystko gotowe. Nie będzie tak ciemno.
Ja chcę utonąć. Potrzebuję życia, w sumie jedzonka.
Dobra, zaraz wrócimy po przerwie. No, kochani, już jesteśmy. Wróciliśmy. Ej, a wytłumacz mi, co oznacza live?
Co?
Live.
Audycja na żywo.
No to jeden gość napisał tam Minecraft Live, bo mi kolega pokazywał, a tam nie było żadnego live'a. Ta kamerka, czy co to jest? Czy co innego to jest? Nie ogarniam, o co chodzi.
Audycja na żywo.
Czy że co?
Że oglądasz jakiś film, tylko że oglądasz jakby...
No tak jak mecze.
A, takie coś. Chyba.
Ja bym się zastanawiał, jakbyś powiedział, że nigdy nie widziałeś meczu.
Widziałem, bo mi wszyscy gadają o meczach.
Ach, myślałem, że nie.
Nie lubię oglądać.
Jest 8 sezonek. Ej, masz wiadro?
Nie mam ten problem.
Kurde. Ja tu szukam właśnie. Cave'a z żelazem jakiegoś. Jest 10 sadzonek. 10 nasionek, nie sadzonek. O lol, pustynia. Cave! A, przebadałeś to już. Fuck.
Wszędzie byłem. No a co? Okolicy, no.
Okolice.
No, kochani, już kończymy ten zacny odcinek kolejny z Minecrafta Survivalu. Widzicie, jak mamy fajnie wszystko zbudowane. Idealnie good, good, co nie? Skrzyneczkę jeszcze powiększę. Na epickie zakończenie. Na epickie zakończenie będzie powiększenie skrzyneczki.
Tepnij, bo się zgubiłem.
Nie mogę. Nie mam komend.
Aha, to wpisz w tym.
Dobra, kochani, to było na tyle. Żegnamy się. Goodbye.
Cześć!